Zmienili ten. Już widzę, że zmienili H U D i to tak poważnie.
Kalisz Bejżon!
Mogę w ogóle was zaprosić do gry, co ciekawe. Widzisz ten H U D? Co tu się wydarzyło?
O ludzie, o. Ej, fajnie, bo to jest teraz bardziej czytelne.
Coś tam widzę, no.
Aha, a to co, możemy sobie po prostu wziąć? Co, co mam z tym zrobić?
Z czym?
Nie wiem.
No jakby... Gra nam po prostu dała ten?
Kontrol. No.
Rzeczy i my, my nie, nie wchodzimy, nie robimy tego? Explore?
Jakie rzeczy?
No, robimy, ale poczekaj.
Start the game.
O.
A, tak, trzeba zebrać te.
Jak pięknie, że nie mam miejsca.
I have acquired vitamins.
Mam plecak.
Mam kurtkę wojskową. Dobra, idę do bunkiera chyba już. Witaminy, maczeta.
Do dwunastu mamy czas, nie?
I suppose.
No zapewne chyba godzinę, nie?
Silnika, świetlik, maczeta. Chleb pierdolę.
Dobra, trzeba się zbierać. Explosion będzie.
Run!
Mam plecak.
A my mamy z Adasiem ubranka i mam bronię dla was, jakbyście chcieli.
I have a knife.
I have a baseball bat and two machetes.
Mm.
I have a... O kurwa!
Boże święty.
Don't.
Don, d, d. Dobra, y, teraz tak, trzeba to wszystko zrzucić.
Mamy w incineratorze garbage.
Tak, jakby go można włączyć później i ten.
Patrzcie, ile rzeczy nam z tego. No i w chuj tego. A w tym mogę włożyć? Ga- Też coś tu włożę. Ale mam plecak już. To, to mi się podoba.
Słoik. Dobra, czekaj.
Także już mogę rzeczy takie fajniejsze zebrać.
Dobra. Nie wiem, jak wy to pomiędzy sobą podzielicie, ale dam wam brońki.
O, szafka!
Chyba, że... O kurwa.
Pick up. Mogę to nawet nam... Czekaj, umieśćcie to. A to jest taka... Aha, no to tu umieszczę, patrzcie, nad tym.
Które chcesz? Kij baseballowy czy machety?
Machetę.
Machetę, ład machetę. Tu leży machetę. Seba.
Yo, yo, what?
Nóż.
O, dzięki.
Żebyś miał się czym bronić. A latarek nie było?
Czekaj, ja chcę jedną rzecz zobaczyć. No, ja miałem jedną.
Ej, tutaj są przecież na tej.
O! Kurde, rzeczy tu fajnie, fajniejsze leżą ten. No właśnie, tam leżą tego. Akumulatory widzę i w ogóle. To ja odłożę akumulator. Tu niech będzie. Widzę fajne rzeczy.
Dobra, muszę jakoś wymyślić sposób, żeby, o, caps locka wyłączyć, bo ja mam włączonego cały czas.
Tu nic nie widzę ciekawego. Dobra, idziemy. Na pewno ten hut po lewej jest bardziej...
Ja bym zobaczył u handlarza,
Ten hut po lewej jest na pewno bardziej e, klarowny.
Tak.
To na Bifsza poszedłeś?
co tu jeszcze jest. Tu jest, tak, aha, Taylor, tu jest, ma rzeczy.
Ja poszedłem na...
Kurde, można w... Tu, aha.
Tu jest ten właśnie jakiś gunsmith,
Apteki. Gotowane, o, jedzenie można kupywać.
junk dealer, hunter, medic.
No teraz na pewno tego mi się wydaje, że jest trochę lepiej.
Aha.
Czyli można kupować nie tyle broni, co samą amunicję.
To co, idziemy na Expedition, nie?
Medicinem. Można to zakupić.
Chyba że...
O! O, nowa lokacja już mamy.
To już nie.
Taką... Yy...
No.
No.
What is no? Aha, I see.
No, nowa.
Ej, tam chłop!
People.
Machetes! O kurwa, ma broń!
Jest ciemno i ja nie widzę.
Nie ma czyki-bryki.
Strzelają!
Hmm? To idziemy go zmaczetować.
Dobra, dzień się robi, bardzo dobrze. Gdzie on tu jest? Nie widzę go, kurwa.
Jest ich dwóch, ja biegnę do jednego.
Jednego ukatrupiłem.
Ja tą, gra, tą grę da się przy, podjaśnić?
Oj, do...
Zabiłem doktora Plagi, ale go nie mogę przeszukać. For some godforsaken reason.
Da się tą grę podjaśnić lekko?
Kurwa, nie mam życia już prawie.
Maybe, nie wiem.
Nie?
O, mogę go przeszukać, ale nic mi to nie da, że
O kurwa, ten chłop biegnie do mnie.
Pięknie.
No, czy ma maskę? Dropnął? Nie, płytę pancerza.
O, o, w, ale jest woda.
Weźmiemy.
Mleko skąd nas. No.
Wyjdę.
Pamiętam gnomy.
O, nasiona marchewki.
pusty safe.
A jak tu, właśnie, panowie.
Hmm.
E, jak to ocenić, czy jestem głodny, czy nie?
Cement.
Pod tabem.
No, pod tabem.
Gdzie tu, czekaj. A, jest, aha, muszę tutaj zajrzeć. W sumie ma to jakiś sens?
Dobra, ja bym w sumie...
Idziemy do helikopterów.
O, plus leloń. A leloń... No to... <clears throat> Ręcznie wykonana antena.
Co jest przy helikopterach?
Adam?
No.
Albo któryś z was, ja tu mam płytę pancerza, którą można sprzedać. Weźmiem. Bo ja wziąłem ręcznie wykonaną antenę i to się wydaje też cenne.
Ją też można sprzedać. Została mi trochę więcej niż jedna czwarta życia.
O, tu już są anomalie takie. Hmm.
Ja mam poni-, poniżej połowy życia.
Już są anomalie.
Czemu sam cement jest w tych kartonach?
Uważaj, bo to są... No ja na razie nie zbieram tych kartonów, bo nie mam na tyle rzeczy i chęci. No ale ja chcę się wyekwipować jakkolwiek. O, słyszę.
Promieniowanie! Promieniowanie jest w tej wsi pojebane.
Tak, to prawda.
Omijałbym na razie.
Ja idę do tamtej wsi, tam gdzie nie ma promieniowania.
Też sobie idę.
Uważaj tu na anomalie krzyżack-, krzyż, krzyżakowe.
Wiem, widziałem. E, akumulator podniosłem.
Tu jest, a, tu, o, tu nie ma. Bardzo dobrze.
Tu jest garnek.
Mam siekierę.
O kurwa, założyłem sobie garnek na głowę. Da? O, tu do domu wejdziemy.
Kolejny akumulator.
Mikrofalówka.
O, zap-, zapis tu jest.
Tu są zwłoki.
Gdzie jesteście?
Pomidor. W domach.
Okej.
I have found kakask.
Sracz, co w sraczu? Nic.
Masz K K kask.
I have found kakakask.
I see the lom lomaly.
O, bandaż, jak miło.
Adam, zesrałeś się.
Mikroławę. Czekolada.
Wziąłem nam benzynkę.
Take it, take it. Take it, don't leave it.
Ognisko Ignate. Tam jest anomalia wielka, kulista wielka. Właśnie, ktoś sprawdził, dobra, w którą stronę jest wyjście? Ono jest...
Przy helikopterach.
Tam skąd przyszliśmy, tam...
Jesteśmy niedaleko.
Ale patrzę kompas, czyli na czer- znowu czerwona strzałka. Północ.
No na północ tym razem, no.
Znaczy znowu na północ.
Gdzieś tam chyba.
Cały czas, cały czas to jest na północ, widzę.
O, tu jest popierdolona tego. Radiacja. Tu jak się jest ta duża kula.
Znalazłem kolejny kij baseballowy, jakby ktoś był zainteresowany.
Ja idę tutaj na polanę. Czekaj. O, tu. Kurde, dobrze, że się nauczyliśmy gwizdać. Pod koniec demo, ale...
Tak, no.
I have found peoples. I have found, I have found individuals.
<laughs> He?
Jak to się gwizdało?
Wormst. Altem. Oh, I see. A, wow, anomalię znalazłem. Wormst, o, dobra, biegnę.
Individuals.
Indywidua znalazłeś.
Idę do ciebie.
Ale kurwa, jakaś mgła pierdoliła.
Gwiźnij. A tam dalej jesteście jeszcze.
Kurwa, mam jakąś apteczkę, coś, nie? Tu jest, widzisz?
No jeszcze gwi- gwiźnijcie mi.
Pepel.
A tam, dobra. Drewniana toaleta podnieść. What the hell? Oh my god.
O.
Gdzie wy tam jesteście?
U.
Bo mgła się robi, chuja widzę. A tu, dobra.
It is getting late. osiemnasta.
U, poznaję ten domek, chociaż...
Tam może być plecak.
O. O, ludzie, people. No i mnie dźgnął, no.
Jakby ktoś chciał bandaże, to tam są w tym kontenerku.
Nie mam plecaka, są bandaże, które ja przyjmę.
O, strój. W końcu.
I siekiera, o, to ja siekierę też może wezmę.
Gdzie jest czapeczka? Eee, kto chce bandaż?
Ja, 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 ja.
Ja właśnie używam dwóch.
Gdzie ty jesteś? Tu. Proszę bardzo. Dalej są tutaj anomalie śmieszne? Tak.
O kurwa.
Wow!
Wow. Znalazłem prostsze czy apteczkę, o. W sumie sobie tą Coca-Colę to sobie wypiję.
Kolejny siekiera. Czyli zmienili... Aha, rzeczy mają teraz mniej... Yy, mówno. Yy, wytrzymałości.
Nie powiedziałbym, maczeta i siekiera mają sto, czyli tak było chyba.
Kij ma sześćdziesiąt, niektóre rzeczy tego. No i graficznie pozmieniali dużo.
A.
Ale poznaj tą okolicę tutaj.
Tak.
Ale w chuj anomalii tutaj jest.
O, tu jest, tu jest drugi taki domek właśnie.
Ale pozmieniali trochę, tutaj jakaś taka... Ta, ale chuj.
Jezu, to ty! Kurwa ście, uuu. Papieżosy, kij baseballowy, witaminy, kij baseballowy.
A tu w chuj anomalii dodali.
Kabel jest.
Fur coat. Co, ile, ile miejsca ma fur coat?
Nie.
Eee, fur coat. Equip.
Wziąłem szafę jak coś.
E, mam mało miejsca, fur coat. Chłopcu wziął szafę.
No. Mniej więcej. Zjem se chleba. O, są animacje jedzenia, ja pierdolę. Nie no, kurde. To nie byle co. To, to... Pomidor, nie, nie.
Może jak oni biją całą butelkę witamin naraz.
W ogóle gdzie my musimy wracać?
Na północ i tam się znajdziemy jakoś. O, tu jest dud. Alp.
Gdzie jesteś? Gwy, gwydny?
Dobra, poradziłem sobie już.
Dobra, mam kurwa pełny, pełny ekwipunek.
Ja też.
Ja też właśnie mam pełne... I bym się stąd ewakuował.
Tu, w tą stronę musimy iść, bo na N-kę.
No, idę tam, widziałem ktoś gwizdał.
W ogóle czyżby, czyżby dodali more people?
Tak.
Mhm.
No i z tego co widziałem na traileros...
Uwaga, tutaj, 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 gdzie gwi-, tutaj, gdzie gwiżdże, nie iście, bo tu jest promieniowanie.
I z tego co widziałem po tego, po traileros, to tam ludzie mają karabineros.
No tak, to, to całkiem normalne chyba. Kto tam gwizda?
Ja.
For what purpose?
Zaznaj mi, gdzie jestem.
No. O, y, znalazłem ten helikopterę.
Okej.
No ja też tutaj właśnie jestem przy nich.
Ja idę chyba naokoło jakoś.
Tu musisz iść, tu jestem przy helikopterach. Siema.
Dobrze, no dobrze, ale muszę przejść i tak, przez anomalie i tak dalej.
Musisz? Zaraz on musi. Mam szafę, to nam da upgrade.
Tak. Upgrades, peoples, upgrades. Ja czekam na Adasia, będę dał.
Odejdź.
Okej, gdzie, gdzieś jestem, możliwe, że bliżej.
<laughs> Gwiźnij mu.
O, widzę cię. Znaczy, gwizdanie twoje. In this general direction.
Generale Direzione.
Ja pójdę od razu radio sprzedać.
No właśnie pójdę tą antenę sprzedać. Coś są ręczne te, ta, dwadzieścia cztery rubelki.
A, barmanowi sprzedajemy tylko warzywa i nasiona.
Ma to jakiś sens niby, nie?
A tu był gdzieś ten, e, od skrapu ktoś.
Tu jest. Ja przy nim stoję.
O.
Właśnie, sprzedaj te, te. To jest myśliwy i myśliwego można kupić to za, za dwieście siedemdziesiąt rubli. Hmm.
Mhm.
A u krawca? Można kupić maskę, maski ogólnie, kombinezony, mundury, o, żeby tu... Tu można plecaki kupować.
Ja mam akurat także.
Ale są trzy, trzy różne.
Indeed.
Masz radziecki, taktyczny i turystyczny.
Jest Soviet Tactical i no. Za dwieście dziewięćdziesiąt rubli. A sprzedawać im można w ogóle chyba też różne te stroje.
Mm.
Dobry.
Shalom.
Ta muzyka w tym jakby trading hubie mi się nie podoba.
Ludzka kupa. Kurwa, wzięliście i się im zesraliście.
Seraken pierdaken, bracie.
Jeszcze ja?
Have you placed it? You have... O kurwa. Why do we have so much alcohol? Niggas.
Tak na wszelki wypadek.
Why wouldn't I?
Seba, chcesz siekiera?
Ja mam.
A, masz. No.
Znalazłem sobie.
Kurwa, nie dostaniesz.
No to szkoda, nie?
Ja, jak te akumulatory mogę je postawić chyba? O.
Mhm. Na razie to po prostu podkładajcie, no.
Ja tam do tamtej szafy dałem głównie am. Do, do tej tu. Głównie tu jest żarcie w sumie i gotowa z tego co widzę.
Jest tu jeden wolny slot? Nie.
Dobra. Trzeba będzie pójść w takim razie. Tu mamy jeszcze w ogóle. Ej, pa, pa, panowie. Tu. Na tego, bo ja kładłem tu.
O, o kurwa. Że nawet rzeczywiście, że... Ja bym na razie nie szedł nigdzie, tylko ja bym został tu w dół i powolutku myślał o...
Słuchauze.
Tak, bo nie wiadomo kiedy jebnie ta. Znowu. E, łubu dubu jebać fubu jebnie. My chyba... Żaden z nas chyba nie chce wylądować na łubu dubu jebać fubu.
Ale to trzeba ob obejrzeć. Czekaj, jeden dzień od rana, nie, od nocy, czyli no w sumie poranek do końca dnia. Chyba dwa dni mi się wydaje, że są.
Czyli teraz jak mamy tą godzinę, jest z tego... To przecież chyba jeden dzień jeszcze powinien być. Tak mi się wydaje. A ile w tym prawdy, to ja nie wiem. Coś dodali do robienia? Tutaj nie. Ale widziałem, że tam ludzie się nie boją robić na zewnątrz rzeczy. Ale nie wiem na chuj. Ale można. O góry.
To tam spala.
Ewuda.
Pala, pala.
To ja zywy jak coś.
Dobrze.
Ale zobaczymy.
But I have acquired more space.
Ale zobaczę, kiedy wybuchnie w ogóle. Na tym zegareczku. O ósmej się zaczyna, pięć trzydzieści. A ciekawe, kiedy wybuchnie. Ciekawe, jaki wpływ na grę mają to, że jest lato. Są pory roku.
Mhm.
Na wszelki wypadek. Nazwa zapisu. Kalisz Bejżan. Okej. Jestem ciekaw.
Co kichasz?
Dobra, zbliża się. Żeby to miała być dwunasta w grze? Aż sobie napój otworzyłem.
We have to acquire boys.
A ja jestem ciekaw, pomimo acquirowania, kiedy to wybuchnie. dwunasta czterdzieści trzy. trzynasta. Czyli jeden cały dzień, następnego dnia do trzynastej, chyba coś takiego jest.
Let's go! Pojedli, popili, zapierdalamy.
Pojedli, po plize pierdolamy. Jest.
Move your arse!
O, teraz światełko jest, to będziemy bardziej to rozpoznawać.
Hmm? A, Sizda. O, coś w koszu? Kurwa, podjebałem kosz. Nie chcę.
<laughs>
O, gnomy są.
Gnome. Trzeba było flaszkę wziąć.
Coś się, że znajdziemy. O! <gasps> O mój Boże! O tak!
Benzyna.
Hmm.
Uj, w benzynę.
A.
Gdzie jesteście?
Tak nie ma. Yes. O.
Czekaj.
O, amunicja. Oh yeah.
Magazynek do Makarowa znalazłem.
To możemy, o.
O, grilla wezmę.
No weź, przyda się.
A whole ass grill.
Są duże nuty. Kurde, jaki ten.
Bardem naszym powiadasz?
Pierdolę, jakie nuty. Ale gitarę muszę mieć wyposażoną na pasku w ogóle. Co, co to w ogóle tu za tunele są? To jakieś tunele? Co tu kurwa jest? Tam po lewo. W sumie nie wiem, czy chcę wiedzieć.
O! Kurde, to... What have I acquired? I have acquired two of them.
O, kurwa, patrz, i muzyka.
To jest Anomalia.
Tak, robi mi się... Nie, to po prostu mi się jebie w oczach od ciemności. O!